Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym w dzisiejszym filmiku Państwu podziękować za zrzutkę, którą zrobiliście dla mnie na te sprawy prawne. Szanowni Państwo, już nie wpłacajcie, bo już tych pieniędzy jest wystarczająco dużo. Myślę, że aż za dużo. Także naprawdę bardzo, bardzo Wam z tego tytułu też dziękuję. Szanowni Państwo, chciałbym też podziękować za pisma, które wysyłacie do sądu w mojej obronie. Szanowni Państwo, jest tego bardzo, bardzo dużo. Dlatego proszę, nie piszcie już do sądu. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, o którą chciałem Was bardzo, bardzo prosić. Szanowni Państwo, nie, przyje- nie przyjeżdżajcie na rozprawę dwudziestego lutego do sądu w Starachowicach. Dlaczego? Doszedłem do wniosku, że nie chciałbym, aby to było odebrane jako nacisk na sąd, czy coś w tym stylu. Ja myślę, że sąd ma zbyt wiele teraz problemów w ogóle z tymi, którzy rządzą naszym krajem, że dodatkowe takie obciążenie byłoby w mojej ocenie niewskazane. Także, szanowni Państwo, jest to króciutka informacja dla Was. Także bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję za zrzutkę. Już nie wpłacajcie. Dziękuję również za wpisy, które wysłaliście do sądu w mojej obronie. I bardzo proszę o nieprzyjechanie, nie przyjeżdżajcie na rozprawę w dniu dwudziestego lutego do Sądu Rejonowego w Starachowicach, gdyż jak powiedziałem na wstępie, mo- może to być źle odebrane, albo nie chciałbym, żeby to było źle odebrane przez sąd, który jest niezawisłym bądź co bądź sądem i to on zdecyduje o tym, czy jestem winien, czy nie. Szanowni Państwo, naprawdę stokrotne dzięki. Nie przypuszczałem, że będzie taki odzew i nie przypuszczałem nawet, że ja będę brany tak w opiekę przez Was. Chociaż z drugiej strony, reasumując, to w końcu nikt inny, tylko wy mnie wykreowaliście. To wy zmusiliście mnie w pewnym sensie do otwarcia fundacji, do założenia fundacji, po to, aby ta fundacja działała na korzyść naszego narodu polskiego. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo dziękuję i bardzo bym prosił o to, abyście spełnili moją prośbę. Dziękuję bardzo.